Dzień dobry. Sporo ostatnio pytań dotyczących chorób grzybowych roślin, warzyw i kwiatów. Trochę popadało, było ciepło, w związku z tym i choroby grzybowe mają szansę się rozwijać, mają szansę dopaść nasze rośliny, bo ta wilgoć dociera do nich. Ale dziś w odcinku chciałbym Wam powiedzieć o nawozach sztucznych. O tym, żeby nie stosować nawozów sztucznych, bo nawozy sztuczne są pierwszą drogą, pierwszym krokiem ku temu, żeby nasze rośliny były podatne na choroby grzybowe. Wyobraźcie sobie, że to jest komórka rośliny, komórka naszej rośliny, komórka pomidora, komórka jakichś innych warzyw, kwiatów. Ona chłonie składniki pokarmowe. Jeżeli będziemy zasilać nasze rośliny nawozami sztucznymi, więc solami, które są rozpuszczalne w wodzie, które są rozpuszczane w wodzie, roślina będzie ciągnęła te sole mineralne, te sole z nawozów sztucznych razem z wodą do swoich liści, do swoich pędów. Ciepło, słońce, w związku z tym woda będzie odparowywała, ale sole będą zostawały w komórce, nie będą odparowywały, będą pozostawały. W związku z tym ta komórka, jak ten balonik, będzie pęczniała. Jedno pobranie wody odparowuje, ale sole zostają. Rośnie więc nam balonik wypełniony tymi nawozami. Roślina jest duża, piękna, duże są liście, duże pomidory, duże truskawki. No, warto spojrzeć na wartość odżywczą takiego pomidora z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych ze współczesnym pomidorem. Ile dziś trzeba by zjeść pomidorów, żeby dostarczyć taką samą ilość witamin, składników pokarmowych, soli mineralnych w porównaniu z tym, co z tego pomidora mogliśmy uzyskać w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Nawozy sztuczne powodują, że pięknie roślina rośnie, ma duże, naprawdę napęczniałe te komóreczki, a przez to duże także liście i owoce. Ale komórka przyrasta, ale ściany komórkowe nie nadążają tej rośliny z tak gwałtownym przyrostem. Stają się jak w tym baloniku coraz cieńsze, coraz delikatniejsze, a więc łatwo są podatne na atak grzybów, nawet na atak szkodników. Przez te cieniutkie ściany komórkowe bardzo łatwo jest się wbić, czy wgryźć, czy wejść szkodnikom i chorobom grzybowym, bo one są cieniuteńkie. Tak to jest z nawozami sztucznymi, które pompują nasze komórki, komórki naszych roślin. Dlatego nie warto stosować nawozów sztucznych w naszych ogrodach, nie warto pędzić naszych roślin, nie warto pokazywać, jakie są wielkie, wspaniałe liście, bo za tym stosowaniem nawozów sztucznych, za kupnem nawozów sztucznych w centrum ogrodniczym najczęściej idzie ciąg dalszy. Kolejnym krokiem jest kupno zapewne środków na szkodniki, na mszyce, bo te długie, delikatne przyrosty, te rozrośnięte pędy kochają szkodniki, kochają, bo są delikatne i mogą się wgryźć. Będzie kolejny krok po kupnie preparatu na szkodniki, bo będą dziwne zabarwienia na liściach, kupno środków przeciwgrzybicznych, środków, które będą nas chroniły przed chorobami grzybowymi. No bo te cieniutkie ścianki komórkowe są łatwe do pokonania dla grzybów. Więc rezygnacja z nawozów sztucznych powoduje, że roślina, dogadując się z mikroorganizmami, które są w glebie, sama wie, jaką ilość, jakich składników potrzebuje z tej gleby. Nie rozpuszczonych tych soli w wodzie, ale tych składników, które są zawarte w glebie, które dostarczą jej, pomogą pobierać bakterie, grzyby, które oplatają, tworzą taką wielką sieć wokół korzeni naszych roślin. Więc dbamy o glebę i nie stosujemy nawozów sztucznych.